Panie radny Bałszek, ja jednak zachęcam, żeby pan został i posłuchał przez chwilę tego, co mam do powiedzenia. A jeżeli nie, to pewnie pan sobie odtworzy. Ja chciałabym się odnieść do tego pasma sukcesów, które przedstawiła nam pani wójt w pierwszej wypowiedzi. Owszem, ważną częścią były podziękowania. Ja zanim zacznę dziękować, to jednak dopytam. I tutaj pierwsze pytanie chciałabym, żeby mi pani doprecyzowała, ponieważ stwierdziła pani na początku, że doprowadziła pani do oszczędności przy dużych nakładach inwestycyjnych. To chciałabym, żeby mi pani wymieniła te duże nakłady inwestycyjne za ubiegły rok, poza oczywiście obwodnicą Rybnej.
Proszę pani wójt.
Szanowna Pani Radna, w sprawozdaniu z wykonania budżetu za rok 2021, który Państwo otrzymali, tu są, zaczynają się wydatki majątkowe od strony 23 przez 24, 5, 6, 7 do strony 28. Rolnictwo i łowiectwo. Mamy tutaj wykonanie 612 tysięcy. Jeśli chodzi o dział transport i łączność, 13 239 187. Tutaj są głównie wydatki na drogi publiczne wojewódzkie właśnie, gdzie tutaj też mamy. Ja oddam może głos pani skarbnik, która jakby cały czas na tych tabelach pracuje, więc może Państwu przedstawić.
Proszę bardzo, pani radna.
Ja tutaj chciałam powiedzieć pani wicewójt, że no, widzę, że pani skarbnik tam udziela podpowiedzi, natomiast bardzo słusznie, natomiast generalnie to, co jest zapisane, wszyscy wiemy. Użyła pani słów przy dużych nakładach inwestycyjnych. To w takim razie co pani rozumie pod hasłem duże nakłady inwestycyjne? To, co w każdym budżecie gminy rok rocznie już od wielu lat było realizowane, no to chyba to nie jest duży nakład inwestycyjny. No albo się tu źle zrozumiałyśmy. Proszę doprecyzować, pani wójt.
Pani radna, tak jak wskazałam to również w tych kilku punktach, budowa obwodnicy Rybnej to jest bardzo duży wydatek, który był dla budżetu gminy. Dodatkowo też mamy też rozbudowę sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Mamy rozbudowę bazy oświetleniowej, mamy inwestycje służącej ochronie powietrza, budowa i modernizacji budynków administracji komunalnej, inwestycje OSP też tutaj są i pozostałe inwestycje i zakupy inwestycyjne.
Proszę bardzo.
Pani wójt, w dalszym ciągu się nie rozumiemy, pragnę zauważyć, ponieważ powiedziałam poza budową obwodnicy w Rybnej. Pani powtórzyła znowuż o tej obwodnicy w Rybnej, natomiast te rzeczy, które znowuż Pani powtórzyła, te inwestycje, no one są rokrocznie realizowane i w każdym budżecie były realizowane, czyli sumując, tym dużym nakładem inwestycyjnym za ubiegły rok była obwodnica Rybnej, nie licząc tego, co na co dzień jest realizowane. Ja to tak rozumiem.
No na co dzień w latach 2017-18 6 milionów kredytu, 2018, 2019 8 milionów kredytu. Znaczy wzrostu zadłużenia, przepraszam, żeby, bo pani radna tutaj, żeby doprecyzować. Wzrosty 2019, 2020 prawie 4 miliony, a my w minionym roku przy minimalnym właściwie w porównaniu do roku poprzedniego, nawet to nie jest 25% tego, co było 2019, 2020, 885 tysięcy, pani radna, przy wydatkowaniu, tak jak wspomniałam, prawie 20 milionów złotych.
Proszę bardzo.
Pani wójt, dalej się nie rozumiemy. Postaram się wytłumaczyć jeszcze raz. Proszę wskazać mi duże nakłady inwestycyjne poza obwodnicą Rybnej. Jeżeli jest problem, to ja dopytam i podam przykład, bo może tak będzie łatwiej. Co z budową nowej szkoły w Czernichowie? Użyła Pani tutaj dzisiaj słów, że projekt jest przewymiarowany. Na jakiej podstawie Pani tak sądzi? Padła informacja, że to radni poprzedni mówili, że projekt jest przewymiarowany. Ja też mogę sądzić wiele rzeczy, natomiast no nie przypominam sobie, żebym wydawała oceny, na których się po prostu nie znam. Więc na jakiej podstawie Pani twierdzi, że nowa szkoła w Czernichowie, ten projekt został przewymiarowany? Bo jakby to jest inwestycja, która nie została ruszona w zeszłym roku ze względu na to, że projekt jest przewymiarowany.
No, tak jak mówię, powtarzaliśmy to, rozmawialiśmy z radnymi, z osobami tutaj zainteresowanymi w Czernichowie. 735 boksów w szatni przy ilości, patrząc na demografię, patrząc nawet na wzrosty mieszkańców, którzy się do nas tutaj przeprowadzają i mieszkają, to są w arkuszu kalkulacyjnym, w arkuszu, jeśli chodzi o ilość dzieci w Czernichowie, mamy 198 uczniów na rok 2022-2023 bez oddziału przedszkolnego, więc to jest tego typu ilość Bo patrzymy, gdyby to była budowa jakaś zaplanowana etapami, gdzie tak jak w Wołowicach też były plany na kilka budynków. To są informacje, które też mi przekazują mieszkańcy i też byli radni, gdzie też była jakby tylko dwa etapy, dwa budynki były zrealizowane, bo nie było potrzeby, żeby budować, no, rozbudowywać bardziej, bo no, to była jakby, jeśli chodzi o powierzchnię, o budynki, to było wystarczające patrząc na potrzeby i demograficzne, i jakby tutaj, jeśli chodzi o oddziały, o sale. Więc to w odpowiedzi odnośnie przewymiarowania, nie wiem, bo może pani radna nie była na tych spotkaniach, które mieliśmy tutaj z projektantem szkoły, czy też z osobami tutaj, mieszkańcy Czernichowa też, konstruktor był też budowlany, który podobne działania, więc rozmawialiśmy na ten temat w takim węższym gronie, gdzie tutaj byli mieszkańcy i czy rodzice, czy przedstawiciele, czy pani dyrektor też były panie radne, więc ten temat dosyć no, szeroko dyskutowaliśmy. Natomiast jeśli chodzi o te wydatki, to ja powtórzę pani radna, inwestycje w infrastrukturę drogową, rozbudowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej, rozbudowa bazy oświetleniowej, oświatowej, przepraszam, inwestycje służące ochronie powietrza, budowa i modernizacja budynków komunalnych i administracji, inwestycje OSP i pozostałe inwestycje to już są na kwotę około 400 tysięcy złotych.
Pani wójt, pani mi powtarza, ja też pani powtórzę, jakby wymienia pani standardowe inwestycje, które są realizowane przez każdą gminę rokrocznie. Powtórzę też to, co zrozumiałam, że w dalszym ciągu bazuje pani na opinii byłych radnych, tudzież mieszkańców, że projekt szkoły był przewymiarowany. No, być może akurat nie wiem, o którym spotkaniu pani mówi, być może nie brałam w nim udziału, nie jestem mieszkanką Czernichowa, miejscowości, nie jestem rodzicem, nie mam dziecka w szkole w Czernichowie, ale jestem radną Rady Gminy Czernichów i zapytuję panią o szkołę w Czernichowie, bo wedle mnie to jest duży nakład inwestycyjny, którego zabrakło w ubiegłym roku. No ale kontynuując, oczywiście zapytam o kwestię oświatową. Znowuż powiedziała Pani wcześniej, że planuje Pani dalsze oszczędności w oświacie. Czy to będą oszczędności dotyczące planów likwidacji jakiejś szkoły w gminie Czernichów, czy też przekształcenia, łączenie może dalej Wołowic po raz, nie wiem, ósmy albo siódmy, tutaj może się mylę, więc proszę mi tego nie mieć za złe.
I dalej, czy proszę nam powiedzieć też, jak Kuratorium Oświaty odnosi się do likwidacji oddziału przedszkolnego w Czernichowie, czy ta sprawa już została zakończona? No i kwestia podwyżek dla nauczycieli 4,4%, jakieś 150 zł na rękę nauczyciel dyplomowany dostał w naszej gminie. Generalnie nauczyciele nas dużo kosztują, no to chyba trzeba jakąś banicję na tych nauczycieli z gminy nałożyć. Ja mam tutaj w kontekście tych podwyżek, które są cały czas przytaczane, że to nauczyciele rozkładają budżet gminy Czernichów na łopatki. Ile zarabia się na stanowisku zastępcy kierownika w Urzędzie Gminy Czernichów? To do tych trzech kwestii a propos oświaty proszę, żeby się Pani odniosła.
Wracając do kwestii oświatowych, no cały czas my jakby nie zrobiliśmy żadnej wielkiej reformy. Te propozycje, które przygotował pan dyrektor Gminnego Zespołu Obsługi Szkół, no niestety nie przeszły. Zrobiliśmy tylko jakby, a to nie były żadne duże jakby zmiany, które powodowały czy uszczerbek, że jakby dzieci by poniosły tutaj jakieś konsekwencje. Tak samo też dbaliśmy o to, żeby też pracownicy, nauczyciele nie stracili pracy, więc to były dwie najważniejsze kwestie, na które zwracaliśmy uwagę, więc chciałam tutaj dodać, że jeśli chodzi o wynagrodzenia, no niestety, ale musimy to zweryfikować, więc pani radna, no my musimy patrzeć globalnie na kwestie oświatowe, kwestie inwestycyjne. Gmina ma bardzo dużo zadań, mamy też kwestie zaopatrzenia w wodę, gdzie też ten temat był dyskutowany na poprzedniej sesji, więc tak jak mówię, no, gdyby budżet był taki, że możemy sobie realizować co sobie tylko zażyczymy i gdybyśmy mieli bardzo dużo osób, jeśli chodzi o inwestycje i tak dalej, to byśmy to wszystko realizowali. Jednak przy tym budżecie, którym mamy, przy tym zadłużeniu, które mamy, realizujemy i tak uważam bardzo dużo, a wracając do inwestycji w Rybnej, no przykro mi, ale to nie ja podpisałam umowę, to nie ja przeprowadzałam przetarg, państwo wyrażali na to zgodę też, tutaj radni wszyscy. Ja jak najbardziej się poczuwam, bo uważam, że gdybyśmy mieli tak śmierdzącą oczyszczalnię od strony zachodniej, powiedzmy, dodatkowo, no niestety niewykonaną inwestycję w Czernichowie i jeszcze zostalibyśmy od północy z rozgrzebaną, powiedzmy wprost, obwodnicą, no to jakby ta gmina wyglądała? Porażka. Niestety porażka.
Proszę bardzo.
Pani wójt, ja powtórzę jeszcze raz. Co to znaczy dalsze oszczędności w oświacie? Czy planuje Pani likwidację którejś ze szkół, bądź też łączenie dalej Wołowic albo inne przekształcenie jakiejś innej szkoły? Tak albo nie? Bardzo proszę o odpowiedź.
Jeśli chodzi o decyzję odnośnie likwidacji szkół, to jest decyzja Rady. Jeśli chodzi o połączenie w zespół, to jest decyzja Rady. Więc bez jakby państwa akceptu nic takiego nie planuję.
Dobrze. Jak kuratorium odniosło się do likwidacji oddziału przedszkolnego w Czernichowie?
W tym momencie wiem, że wpłynął tam, nawet też rozmawiałam z panią kurator na ten temat, gdzie jeszcze wyjaśnialiśmy też informacyjnie, jak wygląda sytuacja. Co do szczegółów, to bym poprosiła może pana dyrektora, na jakim etapie jesteśmy. Pan dyrektor Senderecki jest może? Wyszedł chwilowo.
To znaczy, no, rozmawiała Pani z Panią kurator, zatem jak w takim razie, jakie jest stanowisko kuratorium odnośnie likwidacji oddziału przedszkolnego w Czernichowie?
Wiem, że w tym momencie wiem, że tam były dostarczane dokumenty i wyjaśnienia, ale nie mam w tym momencie informacji, więc jak pani poprosi, jeśli mogę, to przygotuję pani informację w późniejszym terminie.
I kolejna kwestia, Pani wójt, zadałam pytanie w związku z tym, że po raz kolejny słyszymy, że 4,4% dla nauczycieli rozkłada gminę Czernichów na łopatki. To proszę powiedzieć, ile zarabia się na stanowisku zastępcy kierownika w gminie Czernichów w urzędzie?
Pani radna, ja chciałam zdementować. To nie chodzi o podwyżki dla nauczycieli, tylko o system oświatowy, jaki mamy na terenie gminy. I proszę takich słów nie używać, bo mnie zawsze zależy na tym, żeby zadbać też o nauczycieli, żeby nikt nie tracił pracy, ale też mając na uwadze sytuację gminy. Więc proszę nie mówić, że podwyżki nauczycieli, bo to nie podwyżki nauczycieli, tylko system oświatowy, który to, jak mamy zorganizowane nasze placówki niestety. Być może jakiś czas temu, kiedy jakby likwidowano gimnazja, trzeba było tutaj podjąć jakieś decyzje, no ale ja pani powiem, pani radna, w minionym tygodniu, gdzie stali jeden z wójtów, gdzie to nie jest tylko nasz problem, jest problem w skali kraju i w skali Małopolski, gdzie te sygnały już od burmistrzów, wójtów idą do Ministerstwa i Finansów, i Edukacji, gdzie my podnosimy temat, że i są dyskusje na ten temat, czy kwestie wynagradzania nauczycieli nie scentralizować, żeby ściągnąć to z gminy. No wójtowie są w różnych sytuacjach, więc część jest za, część jest przeciwna temu, żeby tylko gminy finansowały utrzymanie budynków.
I tak jak mówił pan Legutko, prezes RIO, powiedział, że on jest za tym, żeby były bony oświatowe, gdzie rodzice decydują, którą szkołę wybierają i jakie zajęcia są jakby ich dzieci z jakich zajęć korzystają, bo to jest to najlepsza weryfikacja by była, gdzie rodzic wybiera tą placówkę, gdzie jakby jego dzieci są najlepiej nauczane. Więc też są jest też takie podejście i pani kurator już widzi, że ten kwestia finansowania oświaty musi być rozwiązana, bo po półroczu, tak jak powtórzę, pan prezes powiedział, że on nie chciałby pisać budżetów gmin, czytaj planów naprawczych dla dużej ilości gmin w Małopolsce.
Proszę bardzo.
A jeśli chodzi o wysokość zarobków pana kierownika, zgodnie z naszym regulaminem wynagradzania i też z grupą zaszeregowania.
Pani wójt, godzinę temu powiedziała Pani o podwyżkach dla nauczycieli i takich słów Pani użyła. Mówi mi Pani, że będzie Pani coś dementowała, moje słowa, ale to były Pani słowa, ja tylko powtórzyłam za Panią. Nagrało się, więc można to sprawdzić. Teraz mówi Pani o systemie, no rozumiem, doprecyzowała mi Pani. Natomiast proszę mi powiedzieć, jaka to jest kwota, ile zarabia się średnio. Ja nie wiem, kto jest zastępcą kierownika, bo tu nie użyłam, czy to pan, czy pani, czy... Tylko proszę powiedzieć, ile średnio zarabia się na stanowisku zastępcy kierownika w gminie Czernichów w urzędzie.
Uśrednione. Nie mam takich danych na poczekaniu, pani nie podam. Musiałabym przygotować wszystkich zastępców kierowników i pani wtedy tą informację możemy podać. Jeśli jeszcze patrzę tu w stronę pana mecenasa, czy tego typu informacje rozumiem, że nie ma przeciwwskazań. Dziękuję.
No dobrze, czyli części informacji nie mamy, to teraz zapytam o kolejną kwestię. Użyła Pani sformułowania w kontekście dróg, że były tu w gminie Czernichów wieloletnie zaniedbania. Proszę doprecyzować, co Pani ma na myśli, mówiąc, że wieloletnie zaniedbania, co to znaczy?
Oczywiście, pani radna, sama obserwowałam, jak to było jakby łatane wielokrotnie, te same dziury, które się powiększały. My wprowadziliśmy od minionego roku, od jesieni, no zupełnie inną technologię. Ja nie chcę się tu technicznie wypowiadać, ale kwestia łatania na gorąco, uzupełniania tych wycinek, więc i też mieszkańcy mi mówią, że nareszcie te drogi są porządnie łatane. To osobiście pani przekazuję, bo takie miałam informacje. Więc zmieniliśmy to. Także jeśli jeszcze jakieś pytania pani ma, bo czuję się jak trochę w szkole, ale <laughs> chętnie udzielimy wszelkich informacji.
Nie rozumiem aluzji pani wójt, pominę ją, natomiast odniosę się do tego, co pani powiedziała. Wieloletnie zaniedbania, czyli chodzi o technikę łatania dziur i uważa pani, że to były te wieloletnie zaniedbania. I ta technika, która teraz jest używana, jest słuszna, bo tak mówią pani mieszkańcy. Tak mam rozumieć z tej wypowiedzi?
Nie tylko to, ale piszą do mnie mieszkańcy, 10 lat nikt nie robił tej drogi, 15 lat nikt nie łatał, 5 lat temu, 3 lata wiecznie łatają tą samą drogę, więc to są informacje, które ja otrzymuję.
Co to znaczy nikt nie łatał i nikt nie robił? Kto jest odpowiedzialny za łatanie i robienie dziur w gminie?
Za łatanie i robienie dziur w gminie decydują tutaj urzędnicy i wójt, gdzie i państwo radni, którzy decydujecie, jaki budżet jest na dane zadanie. No to ja nie wiem,
Czyli te wieloletnie zaniedbania wynikały z tego, że wójt i radni nie łatali dziur, tak?
trudno mi powiedzieć, jak pani radna, proszę nie łapać za słówka, bo nie wiem, do czego pani zmierza. Ja dam głos panu wójtowi, który tutaj się tym zajmuje. Natomiast ja powtórzę, co mi mieszkańcy mówią. Od iluś tam lat proszą o załatanie dziur. Od iluś tam lat zgłaszają problem. No więc my na takie zgłoszenia tutaj reagujemy. Nie wiem, z czego to wynika. Proszę zapytać może mieszkańców. No my mamy te zgłoszenia, a my musimy realizować zadania. Oddaję głos panu wójtowi.
Proszę bardzo, pani radny, proszę.
To znaczy, jeżeli mogę, ja tutaj nikogo nie łapię za słówka i proszę mi po raz kolejny nie przypisywać nadprzyrodzonych mocy. Ja już na ten temat się wypowiadałam i myślałam, że nie będę musiała powtarzać, ale zdaje się, że tak. Zapytałam Pani celem usystematyzowania wiedzy i usystematyzowania informacji, które mi Pani przekazuje. Chcę Pani oddać głos Panu wicewójtowi, no ja też chętnie go zapytam, co to znaczy, że inwestycje są pode mną? Jak Pan wicewójt to rozumie?
W strukturze organizacyjnej, jeżeli pani chce doprecyzować, natomiast ja może doprecyzuję, bo widzę, że pani bardzo szczegółowo pyta o różne kwestie i ja też muszę powiedzieć, że czuję się często jak w szkole. Myślę, że tutaj nie wiem, nie chciałbym jakby może zbyt daleko wybiegać, ale no pewne jakby pytania są w tym kierunku, co to znaczy, co to oznacza. No nie jesteśmy w szkole, żebyśmy chyba tłumaczyli, bo ja myślę, że wszyscy wiedzą tutaj, jak wyglądają drogi, wszyscy wiedzą, jak to jest i to, co pani wójt przed chwilą powiedziała, ja tutaj się podpisuję w 100%, że to są jakby informacje Pani jakby tak bardzo łapie rzeczywiście, ja też to powtórzę, za słówka na zasadzie ktoś coś powie, jedno zdanie, to później to zdanie jest jakby z drugiej strony, trzeba tłumaczyć, jak to wygląda. No wydaje mi się, że każdy wie, jak wyglądają drogi, wie, jak wyglądają dziury. Pewne rzeczy nie trzeba tłumaczyć, natomiast my tutaj na pewne tematy, pani też jest przecież nauczycielką, więc dobrze pani wie, jeśli chodzi o wynagrodzenia, że ja powiem krótko, bo nie chciałbym pewnych tematów poruszać, żeby jakby nadmiernych emocji nie wzmagać, ale w gminie mamy 200 ponad nauczycieli. Proszę sobie policzyć wynagrodzenia 200 osób razy 4%. To nie jest jakaś aluzja, tylko to jest kwestia finansów i matematyki. To kosztuje i to będzie kosztować. Jak będą kolejne podwyżki, to też będzie kosztować, więc pytania, jak to jest, to nie jest żadna aluzja do jakiegokolwiek nauczyciela, tylko to po prostu to jest matematyka, więc pewne jakby fakty są takie, a nie inne, więc wydaje mi się, że to są informacje, które są ogólnie znane i no tutaj możemy dyskutować o tym, tylko że nie wiem, czy akurat no w tym miejscu teraz powinniśmy wszystkie tematy poruszać.
Panie wicewójcie, odnoszę się do raportu o stanie gminy i do słów, które tutaj Państwo prezentujecie, więc ja nie rozumiem, czego Pan nie rozumie. No, że pytam, już to Panu tłumaczyłam, że jakby mogę zapytać o wszystko, co mnie interesuje z punktu widzenia radnej tej gminy, powtarzam. Nie wiem, dlaczego Pan tyle razy użył słów, że czuje się Pan jak w szkole, że Pani jest nauczycielką. Proszę tutaj, wie Pan, no, ja nie rozmawiam teraz o Panu personalnie, więc bardzo proszę, też oczekuję szacunku z drugiej strony. Nie chcę też przytaczać tego, co usłyszeliśmy ostatnio na Komisji Edukacji tutaj publicznie. Natomiast takie wycieczki w kierunku prywatnego życia tutaj nas wszystkich są chyba lekko nieeleganckie. I powiem na zakończenie, panie wicewójcie, bo nie poruszałam tematu z panem oświaty, rozmawiałam o inwestycjach, ale pan sam do tej oświaty się odniósł. Jakby potwierdzę może panu, bo pan tutaj przywołał to kilkukrotnie, że jestem ze szkołą związana. Proszę mi w takim razie odmienić przez przypadki słowo oświata. I ja na tym zakończę. Dziękuję.
Znaczy ja powiem tak, no niestety, ale nie pozwolę na to, żeby pani tutaj jakieś sobie testy robiła, bo to, co pani wcześniej powiedziała, to jest właśnie wielokrotnie używane przez panią Czyli sprawdzanie jakiejś wiedzy. To nie jest szkoła, żeby pani wydawała polecenia wicewójtowi, żeby odmienił coś przez przypadki. Przepraszam bardzo, ale to nie jest miejsce i czas na takie dyskusje. Jak pani chce tak dyskutować, to ja proszę w szkole, w klasie odpowiedniej takie zadawać pytania. Naprawdę czuję się tutaj mocno urażony, że pani potrafi takie pytania zadawać, co więcej po takiej dyskusji. Dziękuję.
Panie wicewójcie, chyba się nie zrozumieliśmy do końca. Pan nie zrozumiał intencji mojej ostatniej wypowiedzi. Absolutnie, gdzieżbym śmiała testować pana wicewójta z wiedzy z klas szkoły podstawowej? Absolutnie nie, panie wicewójcie. Natomiast bardzo proszę, apeluję do pana o kulturę i bardzo proszę po raz kolejny nie mówić mi, o co mogę zapytać, o co nie. Więc ja, jeżeli pan mnie o coś pyta, zawsze panu chętnie odpowiadam, więc bardzo proszę tutaj nie czynić takich uwag. To jest nieeleganckie z pana strony i ja również czuję się mocno urażona, że kolejną sesję z kolei z rzędu próbuje pan ograniczać moje pytania. No, ja sugerowałam już kiedyś, jeżeli nie jesteście Państwo przygotowani, proszę mi o tym powiedzieć, odłożę te pytania na kolejny raz. Natomiast dzisiaj mamy debatę o raporcie, o stanie gminy, więc pytam o to, co Państwo poruszyli. Padły tutaj konkretne słowa, jestem ciekawa, zapytuję, mam takie prawo i w drugą stronę również. Natomiast panie wicewójcie, no nie spodziewałam się, że tutaj usłyszę od Pana po raz kolejny, że mam o coś nie pytać. Powiem szczerze, że to na mnie działa nawet zachęcająco i będę pytać chyba jeszcze więcej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, pani Iwona, pani